Cześć, chciałbym Ci pokazać spawna oraz mapę z eventu szkolnego z anarchia.gg za darmo. Jeśli chcesz ją pobrać, wbij na Discorda, który jest w komentarzach. Na spawnie nie mogło zabraknąć miejsc na NPC, na przykład Kowala oraz sklepy. Miejsc na skrzynki takie jak rzadka, epicka, anarchiczna oraz skrzynia z petami. Oczywiście są też miejsca na randomowy teleport oraz ender chesty. Oraz miejsc na NPC oraz skrzynki eventowe i w sumie wiele, wiele więcej, ale w sumie sam się przekonaj i pobierz mapę. A strefa eventowa w sumie jest bardzo duża, a ponieważ szanujemy wasz czas, wymienimy wam najważniejsze rzeczy, takie jak na przykład naprawdę mały spawn. Miejsce na mini bossa, czyli emerytowanego woźnego. O wiele większe miejsce niż poprzednie na głównego bossa, czyli dyrektora. Wiele miejsc pod ziemią, na przykład laci, które widzicie na załączonym obrazku. I kilka pobocznych pokoi. Jeśli doceniasz naszą pracę, zostaw like oraz subę i przypominam, że mapy macie do pobrania na Discordzie, który jest w opisie, i się żegnam.